Już siemanko, z tej strony OskiPro yt, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy Giant Dance, Gigant of Dance Simulator. I tutaj już sobie trochę pograłem, także no, jest dobrze, jest dość dobrze u mnie. Tam mam kilku gości. Widzę, że mam już osiemdziesiąt osiem tysięcy, to może bym kupił emotka, nie, emotka najbliższa za sto dwadzieścia, no to nie. O, dancerzy są. O, ja bym zamienił sobie yy, o tego na piątce i bym skupił sobie tego Time Mastera może bym kupił. Jak myślicie, Time Master czy nie? Czy na, czy na nuba zbieramy? No przy Time Master. A kupmy sobie... A no, no, albo nie. No kupmy sobie tego Time Mastera, bo mnie to kusi, żeby go kupić. Okej, mamy już go kupionego. Gdzie ta myszka? No to tak, wychodzimy. Mamy Time Mastera, my dalej tańczymy duby. Infinite dub. O, sześćset trzydzieści trzy, teraz trochę więcej dostajemy. Wcześniej dostawaliśmy ile? sześćset sześć. Także jest fajnie, patrzcie przybliżenie, na przybliżeniu. T, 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 T. E, no już na przybliżeniu nie będzie. Także chcecie kolejny odcinek, no to zostawcie łapę w górę, suba, co jeszcze? Suba, komentarz, czy chcecie, czy nie chcecie. Nie wiem, gdzieś tak dwie łapy w górę by się przydało i kolejny odcinek z Robloxa, może jeszcze dzisiaj jakiś będzie. No to ja pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!